cztery pięćdziesiąt za porcję. Za tyle zrobimy pyszny, szybki azjatycki obiad. Wbijamy zagary. Najpierw dodatki. Cebula. Odkrajamy dół, odkrajamy górę i ciachamy na pół. Układamy i w cieniutkie piórka. Papryczka chili i w grube plasterki. Jak nie chcecie bardzo ostro, to usuwacie sobie nasiona. Ja zostawię. Czosnek miażdżymy, obieramy ze skórki, kroimy w plasterki i drobniutko siekamy. Czas na mięso. Mam tu pół kilo karkówki, którą włożyłem na piętnaście minut do zamrażarnika. I teraz kroimy ją na pół, układamy w dół i staramy się kroić paseczki jak najcieniej. Dzięki temu, że jest zmrożona, idzie to znacznie łatwiej. Teraz pokrojone mięso musimy obtoczyć w skrobi. Żeby nie obabrać kuchni, jest na to prosty patent. Bierzemy miseczkę, przesypujemy do pojemnika tą skrobię, bierzemy trochę mięsa, połowę tego, co pokroiliśmy, zamykamy i trząchamy. Strzepujemy nadmiar i mamy pięknie obtoczone kawałeczki. Olej na rozgrzaną patelnię. Układamy mięso partiami. Odwracamy i kolejne dwie minuty, aż złapią złoty kolor. Kiedy mięso będzie piękne, złote i chrupiące, to ściągamy z patelni i smażymy kolejne partie. Kiedy ostatnia część jest gotowa, wraca mięso. Od razu dodajemy cebulę, papryczkę chili. Cały czas mieszając, czekamy, aż cebula zmięknie. Nie powinno to zająć więcej niż dwie minutki. Następnie wlatuje tutaj cukier, sos sojowy i ocet winny. Jak nie macie, no to jabłkowy albo sok z cytryny. Mieszamy, aż całość nam się wymiesza i zrobi się z tego ładny sosik. Jak ocet odparuje, a cukier nam się rozpuści, to otoczy nam mięso taką piękną glazurą. Na koniec wyłączamy moc i dodajemy drobniutko posiekany czosnek. Mieszamy dosłownie pół minuty i możemy podawać. Mam tutaj puchaty ryż, znajdziecie przepis na profilu, a teraz wykładam sobie porządną porcję tego mięsiwa. Na górę dymka, papryczka chili i w kilka minut mamy pełny talerz dobrego jedzenia. No jak za taką cenę chyba nie ma co narzekać na taki talerz, także zapisujcie przepis i działajcie. Piona!